Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich ponownie po raz drugi <clears throat> i zapraszam do mojej relacji odnośnie urzędów jako firm w państwie Rzeczpospolitej Polskiej. Ostatnio oglądałem sprawy jakby procesowe Piotrka, Marka i innych osób znanych z, z Facebooka, którzy pokazali nam, w jaki sposób sądy, policja i inne urzędy podchodzą do zwykłego obywatela. Większość z nich jest zdziwiona, dlaczego tak się dzieje. Powołuje się na tak zwaną konstytucję, ale dla mnie ta sprawa jest tak jasna jak słońce i postaram się Państwu to w jakiś sposób lekko wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje. Pozwoliłem sobie na wydruk y, pewnych dokumentów. Pokażę Państwu na przykład wydruk Komendy Głównej Policji, gdzie mieś-, która mieści się w Warszawie przy ulicy, jaka to jest? Przy ulicy Puławskiej i która jest zarejestrowana jako firma pod numerem, który Państwo widzicie. Jest, to są tylko przykłady. Tego można wydrukować po prostu setki ordnerów, jak to się mówi, tych, tych. To na przykład sobie pozwoliłem z mojego miasta, Torunia, wydrukować, czym jest Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Toruniu. Czym jest? I co się okazuje? Również jak policja. Są zwykłym zakładem pracy lub, jak to teraz się potocznie mówi, firmą. Prywatna firma, która jest strażą pożarną. E, teraz skieruję tutaj jeden wydruk do, uważam, świetnego człowieka, którego bardzo szanuję, do Marka Gustowskiego. Na pewno go znacie. Człowiek, który zajmuje się zatrutą żywnością w Polsce. Wykonuje niesamowity kawał dobrej roboty. Szkoda tylko, że na wszystkie spotkania, czy, czy, czy gdziekolwiek, gdzie udaje się, są tylko z nimi trzy, cztery osoby. Z nim powinny iść tłumy. I takich właśnie prezesów, nie prezesów tych sztucznych spółek niestety pociągnąć do odpowiedzialności. Zadałem sobie y, dosłownie mały trud i wydrukowałem takie coś. Główny Inspektorat Sanitarny, który jest zameldowany w Warszawie na ulicy Targowej. I co się okazuje, że główny inspektor sanitarny również nie jest żadnym urzędnikiem. Wielki pan dyrektor, czy tam pan prezes, nie wiem jak oni się tam nazywają. To są zwykli, jak to się mówi, zatrudnieni pracownicy. No i żeby na koniec, co to są te sądy w całej Rzeczpospolitej Polsce, wziąłem, poszukałem też w Toruniu jeden z sądów. No mówię, skoro policja, firma, sanitarny są firmą, ci firmą, ale sąd na pewno jest niezawisły. A więc zobaczmy, czym jest sąd rejonowy w Toruniu i co się okazuje. Macie następny wydruk. Sąd rejonowy w Toruniu pod numerem takim a takim jest jako firma zameldowany, tak, i mieści się w Toruniu przy ulicy Fosa Staromiejska. Przede wszystkim to wideo <clears throat> bym chciał skierować do wszystkich naszych super i dzielnych dziennikarzy typu Piotrek, Marek, Daniel, Szymon, K T V, wiele, wiele innych. Ja nie chcę tutaj nikogo reklamować, ale akuratnie oni najczęściej przewijają mi się przed oczami. Ostatnie występy przedsiębiorców. Świetna sprawa, ale to, co się dzieje, to, co jest robione i co się dzieje, naprawdę jestem sercem z wami i po prostu uważam, że robicie kawał dobrej roboty, ale żeby tą robotę wykonywać, musicie zacząć od podstaw. Od podstaw i wiedzieć, czy faktycznie, dlaczego ci ludzie, policja, dlaczego oni się tak zachowują, a nie inaczej, dlaczego oni są tacy agresywni. A na dodatek do nich jeszcze mówicie, panowie policjanci. No, w tym momencie, powiem szczerze, przewracam się yy, na moim łóżku ze śmiechu i z ubolewania, że można być tak naiwnym i jeszcze do takich bandziorów zgrywać się i mówić Panie policjancie, może herbatki, może tego. Nie, to są zwykli pracownicy. To są zwykli pracownicy. Oni mają ten sam status, co ochrona. Tak samo ochrona czy oni, tylko oni dostali pozwolenie na broń. Na broń, którą mogą użyć. Czyli zwykły człowiek, zwykły pracownik dostał pozwolenie na broń i możliwość jej użycia wobec każdego, kto stanie mu na drodze. I teraz co będzie najciekawsze? Z jakich przepisów, z jakich paragrafów będzie on odpowiadał za śmierć jakiegokolwiek zabitego przez siebie obywatela? I tu powinniście się zastanowić. I to jest praca domowa dla was. Ja mogę wszystkich wesprzeć, jeżeli chodzi o pisemnie, o dokumentację i tak dalej, ponieważ jestem chory i nie mogę latać po ulicy. Dlatego poświęciłem się i chcę sterować to z tego miejsca, z tego miejsca przy moim komputerze, z kawałku powiedzmy dwa metry na dwa, zrobić tak zwaną centralną, centralny punkt wypadowy dla was i jak najwięcej was informować. Nie wiem, czy kogoś to zainteresuje, czy nie, ale jeżeli nie zainteresuje, to długo nie potrwa, jak wszyscy obudzimy się z nocnikiem, raczej <laughs> z ręką w nocniku, tak się to podobnoż mówi. A więc powracając, policja to są zwykli, normalni pracownicy, żadni urzędnicy. Zobaczcie ich legitymacje służbowe. Czy w ich legitymacjach służbowych pisze urzędnik państwowy? Na pewno nie. Pisze, że albo jakiś tam policjant, albo coś. W każdym razie słowa urzędnik na pewno nie jest użyte. Tak samo wszystkie nazwy urzędów w Polsce są nielegalne. Dlatego, że każdy urząd w Polsce to jest nic innego jak zwykła firma. Ja? Urząd miejski, firma urząd miejski, firma urząd wojewódzki, firma... czego tam jeszcze? No pełno jest tego, tak? E, na przykład odnośnie e, samochodów, to jest, jak to jest tam, komunikacja miejska. Firma komunikacji miejskiej. I zrozumcie to wreszcie, a jeżeli nie wierzycie, spójrzcie sobie sami na, tu piszę chyba, na U P I K, czyli U P I K, Najlepiej wpisać na Google, google kropka p l, U P I K, i on wtedy pokaże prawidłową, prawidłowy adres, dlatego że ja próbowałem bezpośrednio w to wejść, mit kropka com, gov i tak dalej, i tu zaczęły mi firmy wyskakiwać, także proponowałbym jednak przez, y, y, używać to przez Google. Byśmy musieli od czegoś zacząć. Ja bym nie chciał dzisiaj na pierwszy raz czy na drugi raz was tutaj zanudzać, ale y, kiedyś w poście na swojej stronie zadałem takie zapytanie, dlaczego w dzisiejszych czasach nasze imię i nazwisko pisane jest dużymi literami? No oczywiście odpowiedzi tak absurdalne, w ogóle to ludziom nie przeszkadza, co, co, co ty chcesz, a to wtedy jesteś inny, a to... Zatrząsłem głową i mówię, no wcale się nie dziwię, że z wami robią co chcą, skoro nie znacie podstawowych spraw. I dlatego będzie przed nami stało duże wyzwanie i tu bym prosił wszystkich tych znanych e, youtuberów, e, z Facebooka ludzi i tak dalej, w ogóle z całych social media, o zbadanie wielu, wielu spraw. No ja nie jestem akuratnie y, żadnym adwokatem. Ponad trzydzieści lat temu, no nie chcę kłamać, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, prawie czterdzieści lat temu e, kończyłem kierunek ekonomiczny prawny, ale te sprawy się przez tyle lat już tak zmieniły, że e, po prostu dochodzę sam stopniowo do celu. I teraz chciałbym wam pokazać taki przykład, co niektórzy ze starego pokolenia znają to takie coś, czyli dowód osobisty, wydawany jeszcze za tak zwanej komuny. I zauważcie Państwo, jest dowód osobisty, W L, tam numer. Zauważcie Państwo, o, tak bokiem dam. Byłem ja, tak, kto mi wydał i tak dalej. I imię i nazwisko jest pisane, czyli za nazwisko i imię jest pisane z dużej litery, reszta jest pisana z małej litery według aktu urodzenia. I akt urodzenia jest tutaj odgrywającą rzeczą, do której też przejdziemy, będziemy analizować, dlaczego jest tak ważny i, i po co to jest w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Tak? I to jest stary dowód. I co ciekawe, w tym dowodzie Ja zasłonię tylko numer P S L, bo jest to drażliwe, ale pokażę w ten sposób. Podpisywało się ten dowód dopiero przy odbiorze. Każdy podpisywał jak chciał i to stwierdzało, że to jesteś ty. Oczywiście w środku było jeszcze miejsce zamieszkania, ile masz dzieci, gdzie pracujesz i takie tam różne, nawet grupa krwi. No, kiedyś to było bardzo modne, żeby mieć grupę krwi i tak dalej. I, i, i ten. I to był dokument stwierdzający, że to jesteś ty. Mówiło się, że w komunie byli, byliśmy niewolnikami. To nieprawda. Mieliśmy ograniczenia opuszczania kraju, mieliśmy ograniczenia w wypowiadaniu pewnych tez, ale jakoś to ja nie widziałem, żeby w tym czasie kogoś zaraz zabili, bo powiedział na przykład, że, że Gierek to jest fajfus albo jakiś tam, ja nie wiem, pomyleniec, to go zaraz zakatrupili albo obstawiło go osiem policjantów, a czterech próbowało mu założyć kajdanki. A żyłem w tych czasach. Kto za dużo podskakiwał, wiadomo, musiał też iść na dołek, nie? To była tak zwana walka polityczna. Ale to, co teraz się dzieje, i tu, o, powrócę, i tutaj była policja, yy, milicja. Milicja, która miała gwarant od państwa, że, pań, że państwo, jak coś się stanie, jakby bierze te wszystkie koszta wywołane jakimiś niepożądanymi, powiedzmy, akcjami, że wszystkie szkody wyrządzone obywatelowi pokrywa państwo. I to musicie zauważyć. Szkody wyrządzone przez policję pokrywa państwo. Ale teraz, gdy policja jest jako firma, nie dziwcie się, że powiedzeniem komendanta wojewódzkiego było, że każdy policjant ponosi konsekwencje sam.
Że ten policjant, on musi wiedzieć, co robi i jeżeli zrobi coś źle, niestety musi te straty pokryć. Co to oznacza? No to to oznacza, że je, oni są zwykłymi pracownikami i każdy jeden z tych policjantów musi, zaznaczam, musi mieć ubezpieczenie na taki przypadek, wypadek. Wracając do dowodów osobistych. Dzisiejszy dowód osobisty wygląda w ten sposób. Plastik. Każdego zdanie muszę pokazywać. Z dwoma numerami i jakimś głównym numerem. Bez miejsca zamieszkania. dziesięć lat ważny. Czemu dziesięć lat? Tego akurat nie wiem. I historia dowodu osobistego zaczęła się od wejścia Polski do tak zwanej wspólnej Unii Europejskiej. Gdy partie polityczne, które również są firmą, i właśnie tu miałem gdzieś też wydruk odnośnie, a nie, jeszcze nie wydrukowałem, ale w każdym bądź razie partie, wszystkie partie, obojętnie jakie są w Polsce, PiS, P O, ym, Konfederacja, ym, no co tam jeszcze jest, te wszystkie K O i tak dalej. Każda jedna partia to jest nic innego, czy biuro poselskie, czy sejmowa komisja, czy Sejm, to jest nic innego jak firma, czyli przedsiębiorstwo. I ja mam teraz takie pytanie do was. Jaki przedsiębiorca, jaki dyrektor, czy jaki tam szef, kierownik firmy będzie stał za pracownikiem? Bo pracownikiem w tym momencie jesteśmy my. Hmm? Nikt. Dlatego nie dajmy się zwieść, że PiS to coś lepszego, albo P O jest coś lepszego, a ci mają program, a ten mają jakieś tam zaświadczenia, a ci mają tamto i owamto. Bardzo szanuję pana Grzegorza Brauna, ale yy, i to, co robi, ale też nie powie do ludzi, słuchajcie, ja, moje biuro poselskie jest zarejestrowane jako firma, a więc ja jestem szefem Firmy. Będę udawał, że za was walczę. Tak? Pójdę bez maski do sądu i wam pokażę. Ale w rzeczywistości, tak szczerze mówiąc, to oni wszyscy w jedną trąbę walą. Obojętnie, kto by to nie był. I jeżeli teraz to wszystko, Senat i tak dalej, jest firmą, to przepraszam bardzo, czy te urzędy, czy nawet Sejm ma prawo jako firma wydawać jakieśkolwiek rozporządzenia, jakieśkolwiek ustawy? Naród, który nie jest adwokatem, ma prawo tego nie wiedzieć. Ale wy jesteście od tego, żeby powiedzieć ludziom, słuchajcie, tu jest jedna wielka zadyma. My reprezentujemy firmę. I nam jest szajsegal, czy wy będziecie zaszczepieni, czy nie. Czy zdechnie was dziesięć tysięcy, sto tysięcy, czy milion, to mnie jako dyrektorowi PiSu, czy dyrektorowi P O, czy S L D, czy tam innej partii jest egal. Wydajemy wasze pieniądze, robimy z wami co chcemy. Ale najgorsze w tym wszystkim, co ja widzę, jak oglądałem teraz ostatnio sprawę co niektórych z was, że adwokaci to ta sama banda, co ta reszta. Nie ma uczciwego adwokata, który by powiedział, słuchaj stary, tam gdzie my idziemy, to nie jest żaden sąd, to jest zwykła firma, ja? A ten, który tam udaje niby sędziego w tej czarnej kapocy, to jest tylko kapitan statku. O, o, kapitan statku. A co to znowu jest? Do tego jeszcze wrócimy. Dlatego, że następnym moim tematem, który chciałbym bardzo poruszyć, to jest praktycznie na jakich przepisach opiera się tak zwana Unia Europejska. Jakie przepisy są honorowane, a jakie niehonorowane? Niehonorowane. Dlaczego tak bardzo Niemcy dążą, żeby zniszczyć państwa, jak to mówią, nacjonalistyczne, jak Polska, Węgry i tak dalej. I jeszcze jedno, co mnie zastanawia. Wiele razy powołujemy się na konstytucję, na ustawy. Ustawa o policji. Zobaczcie, z którego roku jest ustawa o policji. Hmm?
Ustawa o policji jest jeszcze w tym czasie założona, gdy był normalny rząd i gdy policja była urzędem. Policja została przekształcona na firmę i sobie uzurpaturują ustawę o policji. Nie. Ta ustawa o policji dotyczy policji państwowej, a wy, śmierdziele jedne, nie jesteście żadną policją państwową. Jesteście zwykłymi żołnierzami firmy Policja. Ale będziemy grzebać dalej, zobaczymy, bo w każdym bądź razie każdy wasz znaczek, policja czy coś, musi gdzieś być zarejestrowany jako patent. I zobaczymy, co ten znaczek policja oznacza dla policji. Dodam tylko jedno, że jak mówiłem w pierwszym odcinku, chyba zajmowałem się parę lat sprawą Niemiec, dlaczego tak wygląda, jak wygląda. I też się okazuje, że policja w Niemczech to jest nic innego jak zwykła firma. Nie są żadnymi urzędnikami, nie mają dokumentu stwierdzającego, że jest urzędnikiem państwowym, tylko po prostu normalny, zwykły tak zwany Dienstausweis, czyli taki Ausweis, jak to się mówi, zakładowy. I się mają wielce za policjantów, a naszywkę, którą mają z boku, tutaj policja i znak danego miasta czy landu, nie? Tak jak Schleswig-Holstein, Hamburg i tak dalej, to jest nic innego jak patent na ten znaczek dla, w ogóle nazwa policja to jest patent na tak zwane Schreibware. Hmm. Schreibware dla tych, którzy nie znają w ogóle niemieckiego, to już mówię krótko, na długopisy i tak zwane y, sprawy biurowe, czyli papier, y, kseropapier, jakieś y, te teczki i tak dalej. Policja jest zarejestrowana na, jako długopis albo na, na, na te maszyny do pisania, ale nie jako urząd do ścigania ludzi. I tu jest ten cały przekręt. I gdy ja odkrywałem prawdę o Niemcach, nigdy bym nie przypuszczał, że to samo dotyczy Polski. Że w Polsce zrobiono to samo. I dlatego będziemy dalej dążyć w następnych odcinkach do tego, czy faktycznie konstytucja nie jest czasami już odstawiona na, na bok, która nie powiedzmy, już nie ma ważności. Dlatego, że E U dąży do tego, żeby głównymi przepisami były przepisy E U, a nie wewnętrzne przepisy danego kraju. I taki przepis, takie powiedzmy najwyższe ustawy jak konstytucja, jak w ogóle ustawy i tak dalej są nie na rękę, nie na rękę E U. I patrząc teraz na tych wszystkich zdrajców z tak zwanego rządu, nie byłbym zdziwiony, gdyby oni już dawno to sprzedali. I żeby się okazało, że na przykład konstytucja praktycznie nie ma żadnej wartości na terenie tak zwanej Rzeczpospolitej Polski. Gdy patrzę na to wszystko, na ten, teraz były obchody Auschwitz, kto tam jest dyrektorem, komu się wypłaca różne dodatki, komu nie i tak dalej, to po prostu włosy stają mi na głowie. Na tym będę kończył. Jest to temat do pomyślenia i postaram się w jak najszybciej, jak najszybciej nagrać następny odcinek dotyczący naszych osób, czym jesteśmy i co powinniśmy zrobić, żeby pozostać wolnym. Dziękuję Państwu na to. Życzę przyjemnego wieczoru. Do widzenia.